Elo, elo, 320, ja jestem Zenek, a to jest Karczemna Bójka w Hearthstone. Pojawiła się dzisiaj, mamy środę. Nie wiem, kiedy ten odcinek opublikuję, także mówię, że jest środa, ale pewnie będzie to czwartek. Tak mi się wydaje, a nie środa. Więc whatever. Polega ono na tym, że tworzymy talię i gramy swoją talią w bójce. Ja jakoś specjalnie dobry w tworzeniu talii w Hearthstone nie jestem, więc dam stworzyć talię AI. Zagram łowcą, zobaczymy, jak mi pójdzie łowcą. Zrobimy uzupełnij talię. Zobaczymy, czym uzupełni. Albo magiem zagram. Dobra, magiem zagramy. Fireballixy, zamiecie, fala płomieni. Dobra, niech to będzie. Gramy tą talią. Zobaczymy, co się uda wykręcić taką talią złożoną przez AI. AI w Hearthstone, oczywiście.
Jaina kontra Zail!
Splugawienie jest na moje zawołanie.
Prosisz się o lanie.
Prosisz się o lanie, tak jest. To i to out. Może jakąś jedyneczkę dostanę? <laughs> No to raczej jest late game'owa talia, że tak powiem, więc no whatever. Tanich kart tutaj dużo nie ma. Dobrze, że jakaś dwójka jest. Firebile, no dobra, niech będzie Firebila. Ragnaros, Władca Ognia też się przyda.
Co cię do mnie sprowadza?
Witaj.
Zagrajmy tego żuczka, niech będzie żuczek.
Gotowe.
Czarny rycerz tutaj jest? Jezus Maria, nie wiedziałem, że to czarny rycerz. O, z jakąś legendą gramy. Ja to jakieś podstawowe deki mam, kuźwa, ten jakieś legendarne. Dobra, trójeczkę, no i to mi się podoba. <clears throat> Let's go face.
Jakby go tutaj porobić? Czy ja chcę fireballa walnąć? Robimy tak.
Czuję krew.
Let's go. Fireballa zostawimy na później. Na jakieś grubsze zwierzę. A ten z agonią, co ma tam za agonię jakąś kosmiczną?
Nie boję się ciemności.
Fantastycznie. Cieszy mnie to niezmiernie. Grotołaz. Zaatakuje tym typem, czy nie? Jeszcze dobierze stronnika za jeden, kuźwa.
Hej, już do ciebie idę.
No, co za Lipton. No, pala płomieni. Poszła się rypsać. No i nie mam co zagrać. Muszę zagrać tego pieprzonego czarnego rycerza chyba. Albo fireballa.
Pierwszy trup.
Robimy tak. Robimy tak. Next tura. A w następnej może pójść zamieć. No serio?
Podjęto działania defensywne.
Trochę lipa. Chyba to przegrałem. Nie ma żadnej prowokacji. Ale kolejne jest zajebiste. A jest provocation. Dobra, no ma odrodzenie, trochę lipa.
Nikt nie przejdzie.
Wyjątkowy z ciebie przeciwnik.
Dziękuję.
<laughs> No i tak to raczej przegrałem, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. 4, 7, 4, 4.
Stoisz przed Jaraxxusem, władcą płonącego legionu.
GG. One off.
Południowe wiatry! Przyjdźcie mi z pomocą!
Jestem niepokonany.
Trochę lipa, zrąbałem.
Chodź tu i walcz, robaku!
Oj.
Oj! Trochę misplay. <laughs> Ale tak to jest, jak się talii nie składało, to się nie wie, jakie karty ma w deku. GG.
Moja magia rozerwie się na strzępy.
To lecimy dalej. Zobaczymy, co z tego. Czy to jest do dwóch przegranych? Chyba do trzech przegranych. No to trochę jeszcze to potrwa, że tak powiem.
Jaina kontra Uther!
Będę walczyć z honorem.
Rozdanie boskie, jak widać.
Prosisz się o lanie.
Rozdanie czempionów po prostu. Jest jedynka nawet. Kuźwa, jaka jedynka zajebista. Dwa fireballa, no nie wiem. Poczekamy z tą jedynką na coś lepszego.
No wiesz, wypadki się zdarzają.
Jesteśmy głodni zemsty, super partia.
Światło gaśnie, ale walczymy dalej.
Coś przeczuwam szybką przegraną też. <laughs> Smoczysław, dobra.
No GG pełną gębą. Co ja mogę zrobić? Fireballa mogę użyć najwyżej.
No wiesz, wypadki się zdarzają.
No serio? Nawet zamieci nie mogę użyć do buja.
Chodź tu i walcz, robaku!
Boska tarcza? Czy do ataku? To ładnie.
Hej, już do ciebie idę.
A to nieładnie. Bo bym zamiecią go porobił. Trochę karty mu się skończyły. <clears throat> Dobra, to zagramy Sejmata.
Południowe wiatry! Przyjdźcie mi z pomocą!
Zobaczymy, co on robi. Pewnie bronią shielda ściągnie. Tak jest. A reszta pójdzie w facjatę. Chociaż mogłem nie, zamieć była lepsza. 2 HP, zajebiście.
Czekam na rozkazy.
Ciekawe agro. Dobra, zobaczymy, co on zrobi. A nie, to GG jest. No to super partia.
Na świętą światłość!
GG.
I ostatni fight, zobaczymy, czy jak pójdzie. Może się uda wygrać chociaż jedną bójkę. Kuźwa. Ale ta nie jest najlepsza, także. Mówię, ja nie jestem najlepszy w jakimś składaniu talii w HS-ie. W duelu mi to lepiej szło.
Jaina kontra Irel!
Znowu paladyn.
Walczę w imię honoru.
Prosisz się o lanie.
Dobra, to wypalimy, te dwie zostawimy. Saimat. Siamat. Siamat, Siamat, Boże, ja Saimat. O! Tarczownik. Zobaczymy, jak temu pójdzie. Stefanowi. Z tymi bombami jego.
Chcesz coś wysadzić?
Raz, dwa, trzy.
Gotowe.
Super partia. Szkoda, że tak dwa razy w tego nie trafił. Dobra, panoczku. To lecimy z tym koksem. Za 4 będzie tarczowy i git. Po prostu. Mhm. Trochę niefajne. Co on tam knuje? Ma 0 manen przecież. Moneta znaczy.
Pierwszy trup.
To Dingo!
No dobra, zobaczymy, czy on nie ma jakichś buffów, kuźwa, który będzie nakładał na te jednostki. Jakieś zaklęcia. Tak tego typa ma, to nie fajnie. To nie fajnie. Znowu 5 co ja mogę zagrać? Only this.
Wyjście jest tam!
Serio? Dostał takiego dobrego stronnika? No come on.
Dobra, ten. I co jeszcze? I buff to. No i super party, będzie zamieć, będzie grubo. Cairn. Krwawe kopyto. No dobra.
Gotowe.
Stronnikom 3-2? Zaraz, 3-2?
Czekam na rozkazy!
Nie, 2-2. To nie fajnie. Dobra, to Siamat niech poleci.
Południowe wiatry, przyjdźcie mi z pomocą!
Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Jakieś agro jest, kuźwa, ten typek tam gra. O, pięknie. <laughs> Nie atakował. Ciekawe. To zrobimy tak.
Gotowe.
Hej, już do ciebie idę. Czekam na rozkazy!
Provocation, Bulbulation. Dobra, zróbmy. Tak, i let's go to.
Gotowe.
Seriously? 4 HP, no to GG znowu.
Czekam na rozkazy.
Szału nie ma. Prowokacja? <laughs> No dobra, mogę to zakończyć w tylko ekwilibrystyczny sposób.
Uuu, grubo. Nagrody? Dwa pakiety? Nice! <laughs> No i dobra, tak wygląda ta cudowna bójka, w której nie miałem szans z tym deckiem raczej. Ale no co zrobić, deck złożony przez AI, szału nie ma. Dobra, dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, czołem.